Rocznica Powstania Wielkopolskiego w Gnieźnie zwieńczona na polu kulturalnym koncertem patriotycznym w Starym Ratuszu. Muzycy, których zaproszono, by zagrali dla publiczności, to rodowici gnieźnianie. Zaprezentowali w nim swoje aranżacje znanych przebojów.
Dzisiaj, 28 grudnia, czyli w 105. rocznicę Powstania Wielkopolskiego, które wybuchło w Gnieźnie, wystąpi Sara Powaga oraz Maciej Bąk. Będą to piosenki patriotyczne, bo wiemy, że gnieźnianie bardzo lubią wspólnie śpiewać, więc mamy nadzieję, że będziemy faktycznie mogli sobie wspólnie pośpiewać, ale nie tylko patriotyczne, bo po prostu piosenki polskie znane, ogólnie znane.
Ujrzałam cię po raz pierwszy w życiu i serce me w ukryciu cicho szepnęło, to jest on. Nie wiem dlaczego, wszak byłeś obcy, są w mieście inni chłopcy, ciebie pamiętam z tamtych stron. Kupiłeś ergo i w mym sklepiku, zawsze tak pełnym krzyku, wszystko ucichło, nawet ja. Mówiąc adieu, ty się śmiałeś do mnie, ach, jak mi żal ogromnie, że cię nie znałam tego dnia. O mój wymarzony, o mój wytęskniony, nie wiesz przecież o tym ty, że w małym miasteczku za tobą ktoś wypłakał z oczu łzy.
Koncert rozpoczęliśmy od utworu Ewy Demarczyk Rebeka. Jest to dla mnie szczególny utwór, ponieważ opowiada o pięknej, niespełnionej miłości. A utwór ten został napisany w 1932 roku, a więc w niedalekim czasie od powstania. W ogóle cały koncert będzie nawiązaniem do ubiegłego wieku. Wybraliśmy utwory właśnie Ewy Demarczyk, Czesława Niemena, Zbigniewa Wodeckiego. Troszeczkę zagramy też coś współczesnych utworów Anna Maria Jopek, Justyna Steczkowska.
Jak brzmi nuta patriotyczna? Czy ją słychać?
Oczywiście to była druga część tego koncertu. Zabrzmiały hity <laughs> pieśni patriotycznych, Białe Róże, O mój rozmarynie, Wojenko, Wojenko. Oczywiście nie mogło też zabraknąć Marsylianki Wielkopolskiej.
Co dzień nas gna w nowe strony zadyszany czas. Sto dat, sto spraw wciąga nas, gna nas. I moje dni, wszechobecny pośpiech czasu znak naznaczy mi może przez to tak lubię, lubię wracać tam, gdzie byłem już, pod ten balkon pełen pnących róż, na uliczki te znajome tak, do znajomych drzwi pukać myśląc, czy nie stanie w nich czasami ta dziewczyna z warkoczami. Lubię wracać w strony, które znam, po wspomnienia zostawione tam, by się przejrzeć w nich, odnaleźć w nich choćby nikły cień pierwszych serca drżeń. Kilka nut i kilka wierszy z czasów, gdy kochałaś pierwszy raz.
Na koncert melodii nie tylko patriotycznych, bo taki tytuł nosiło to wydarzenie, przybyło około 100 gnieźnian.